Drodzy bracia i siostry, dzisiejsza liturgia Słowa Bożego, można powiedzieć, że jest osadzona w klimacie wakacyjnym oraz tego wszystkiego, co dokonuje się właśnie teraz w przyrodzie. Wakacje kojarzą nam się z jeziorem, z łódką, z ludźmi, tłumami, które przemierzają po to, żeby trochę odpocząć. Także ten czas kojarzy się nam ze żniwami. Rolnicy zbierają plony ziemi po to, byśmy my mieli pokarm. I te dwie sprawy także występują w dzisiejszej liturgii Słowa Bożego. Oto spotykamy Jezusa, który widząc ogromne rzesze ludzi, udał się do łodzi i na brzegu nauczał właśnie z tejże łodzi. I mówił przypowieść o siewcy, który wyszedł siać i ziarna, które on siał, padały na różnego rodzaju grunt. Kto jest siewcą? Oczywiście doskonale wiemy. To Jezus Chrystus. Ziarnem jest Słowo Boże, a glebą jest nasze serce. I Pan Jezus nieustannie do nas mówi poprzez swoje Słowo, które, jak podaje Księga, czytanie, Księga listu do Hebrajczyków, Słowo Boże jest żywe i skuteczne, niczym miecz obosieczny, który przenika serce człowieka. I Chrystus do nas nieustannie mówi, aby wskazywać nam drogę, która prowadzi nas do świętości. Ale to słowo można przyjąć w różny sposób, o którym mówi nam Mistrz z Nazaretu. Niektórzy usłyszą słowo, ale w ogóle się nad nim nie zastanowią. Inni przyjmą to słowo, ale wychodząc z kościoła, czy odchodząc od lektury Słowa Bożego w domu, natychmiast o nim zapominają. Inni jeszcze są zachwyceni tym Słowem Bożym w pewnym momencie, ale gdy zobaczą szansę na to, żeby poświęcić czas na zdobywanie coraz więcej pieniędzy, to zaczynają tracić czas na to, co jest wartościowe i biegają za tym, co jest przemijające. Nie mówimy o tym, co jest konieczne, gdy ktoś pracuje solidnie i dba o to, o pracę, o rodzinę, o wszystkie aspekty ludzkie oraz duchowe. Nie, chodzi wtedy, kiedy właśnie sprawy materialne stają się naszym bożkiem.
I wreszcie czwarta sprawa. To gleba naszego serca, która chętnie słucha Bożego, Słowa Bożego i to Słowo Boże nieustannie podejmuje, a przez to, że tym Słowem Bożym żyje, stara się naśladować samego Chrystusa. My, skoro przychodzimy na Eucharystię, to chcemy słuchać Słowa Bożego, żeby ono przynosiło plon trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny, stukrotny, tak żebyśmy byli świadkami Chrystusa. Dlatego warto nieustannie pochylać się nad Słowem Bożym, bo niektórzy mówią, Pan Bóg w ogóle do nas nie mówi. A może nie było jeszcze okazji przyjąć tego Słowa Bożego? Może jeszcze nie było takiej sytuacji, kiedy w domu siedząc, nudząc się, nie wzięliśmy do swej ręki Pisma Świętego? Może to dzisiejsze Słowo Boże, które usłyszeliśmy, kogoś zachęci do tego, żeby sięgnąć po Słowo Boże, po Pismo Święte, które na pewno większość z nas ma gdzieś w szczególnym miejscu w domu. I nie tylko, że weźmie i że tylko przeczyta, ale zacznie to Słowo Boże przyjmować, po to, żeby to Słowo w nas żyło i przynosiło dobre owoce. Inną podpowiedzią z tej dzisiejszej liturgii Słowa Bożego może być następująca sytuacja. Jak doskonale wiemy, za każdym razem po homilii jest chwila ciszy przed wyznaniem wiary. Może warto tę chwilę wykorzystać na to, żeby zapamiętać chociaż jedno zdanie z każdej liturgii Słowa Bożego, żeby się nad nim zastanowić, żeby sobie je przypomnieć w tym krótkim momencie, ale żeby ono też stało się pewnego rodzaju mottem na cały tydzień, żebyśmy pamiętając o tym zdaniu starali się do niego często wracać i zastanawiać się nad tym, czy je podejmujemy, czyli czy nim żyjemy na co dzień. Czy to, co do mnie powiedział Pan Jezus, rzeczywiście trafiło do mojego serca i czy to zdanie we mnie, które pracuje, przynosi dobre owoce. Dzisiaj za chwilę będziemy uczestniczyli w sakramencie Chrztu Świętego. Jest to pierwszy i najważniejszy z sakramentów, ponieważ bez tego sakramentu nie możemy przyjąć pozostałych. Dlatego Chrzest święty jest jakby takim ziarnem rzuconym w serce człowieka, które przez całe nasze życie na ziemi ma przynosić dobre owoce. I to właśnie poprzez wypowiedzenie formuły chrzcielnej zasiewamy w dziecku właśnie łaskę Pana Boga. I dlatego wierzymy w to, że każdy, kto przyjął chrzest święty, chce nim żyć, czyli tymi wszystkimi konsekwencjami, które otrzymaliśmy przy pierwszym sakramencie. Dzisiaj, kiedy będzie właśnie udzielany ten sakrament, bardzo wszystkich proszę, żebyśmy się tak gorliwie modlili właśnie dzisiaj za Tadeusza, bo my jesteśmy wspólnotą Kościoła i w tej wspólnocie witamy nowego chrześcijanina, czyli kogoś, kogo Pan Bóg obdarza w tym momencie szczególną łaską. A my jako Jego wsparcie duchowe chcemy w tym pięknym wydarzeniu tak mocno uczestniczyć. Bo nieraz sobie możemy pomyśleć, to nie jest nasza rodzina, przez więzy krwi i tak dalej, to teraz chwila na oddech. Nie, bo jesteśmy wspólnotą Kościoła. Święty Paweł mówi, jeden drugiego brzemiona noście. Czyli my, jako bracia i siostry w Chrystusie, chcemy towarzyszyć każdemu człowiekowi w jego doświadczeniu Pana Boga, które tak często w różnych sytuacjach się zdarza. Dlatego tak, kiedy będą wypowiadane zwłaszcza słowa formuły chrzcielnej, tak wtedy pomódlmy się za Tadeusza, żeby Pan Bóg mu błogosławił przez całe życie, żeby był blisko Pana Boga i żeby przynosił dobre owoce. I równocześnie sami przypomnijmy sobie to, że jesteśmy dziećmi Pana Boga, że mamy swoją godność chrześcijanina, który pragnie żyć Słowem Bożym i że to jest wielka łaska, wielki dar od Pana Boga, że możemy być tak blisko Niego i naśladować Chrystusa, który oddał za nas życie i który nas nieustannie chce prowadzić. A zatem niech to dzisiejsze doświadczenie usłyszanego Słowa Bożego oraz uczestniczenie w Eucharystii połączonej z sakramentem Chrztu Świętego na nowo wzbudzi w nas pragnienie podążania za Chrystusem, że chcemy żyć razem z Nim i dla Niego, bo On jest dla nas tym, który nas prowadzi, który nas umacnia i prowadzi właśnie do świętości.